Witam Was serdecznie, z tej strony Bartek. I co? Pawelec już przyjechał.
Witam, witam, witam. Pakujemy sprzęt.
Pakujemy sprzęt. Mamy gdzieś godzinę, chwilę po siódmej. Zapowiada się piękny dzień, jest lekko na mrozie. Trochę ciemno. Ale co, uderzamy na zaproszenie do Pawelca na jego włości, na jego tereny leśne i zobaczymy, co tam będzie.
Inek półtora.
To widzimy się na miejscu. I wjeżdżamy na most fordoński. Jest i szofer. Po prawej, po lewej mam Wisłę.
I mgłę.
Most fordoński zburzony w 1939. Wojsko polskie wysadziło podczas wojny obronnej, a potem drugi raz w 1945 w styczniu niemieckie wojska wycofujące się z Fordonu wysadziły przęsło.
I most został skrócony o 300 metrów.
Tak jest. Tak jak Paweł historyk powiedział. Dobra, widzimy się na miejscu. Cześć wszystkim, jesteśmy na miejscu. Przyjechaliśmy. Będziemy się kierować tam. Tam Pawelec ma zgodę od tej strony. I będziemy szli tam, wzdłuż tej ścieżki. Zobaczymy, co wpadnie. Bo Paweł tam chodził. A teraz gdzieś tak pójdziemy w tamtą stronę. Sprzęt gotowy. Jesteśmy przy ruchliwej ulicy. No co? Widzimy się przy pierwszym dołku, pierwszej znajdce. Trzymajcie kciuki. Tam Pawelec kopie. Jesteśmy na takiej ścieżce. Zapomniałem powiedzieć, że był oczywiście konkurs na te trzy monety, kto pierwszy wykopie, czyli współczesną, peryly i starszą monetę. No to pierwszy konkurs z trzech wygrałem. Proszę bardzo, 20 groszy. I zobaczymy. Paweł stwierdził, tu położymy monetę, że coś jeszcze jest. No to że dwa sygnały. Jedziemy.
Nie, ja tu nie będę mógł kopać.
Nie.
No za dużo korzeni, wiesz?
Zobaczymy tu, ale tu najpierw przestawię kamerę. Dobrze. Pawelec ma gwoździa i teraz zabieram się.
Za ten sygnał. Pyk. Ale jeden nie był obok drugiego. Ale to może być jakieś żelastwo, moi drodzy. Tu mamy. I mamy kapsloka. To widzimy się przy następnym. Po dłuższym spacerowaniu 10 groszy wpadło współczesne. Tam jest Pawelec. Dobra. Zakupujemy, idziemy dalej. Pawelec znalazł monetę, to jest Pruska?
No, to ja mogę doczyścić. No, oczyszczę.
Czy Paweł wygrał konkurs na... że pierwszy wykopał starszą monetę.
Starszą od siebie.
Tu mamy 1-1. To ja na czas na Perela.
Jakiś herb.
No. Dobra, sprawdzimy w necie, co to jest tam ciekawego.
Ładno. 1919.
A to będzie moneta bydgoska. Widać tu herb Bydgoszczy. To jest druga moneta Pawła wykopana na jego terytorium. Najpierw ja mu wykopałem bydgoską, ale tam bardziej rejony Raciniewa. A Paweł... No, ciężko tak. O. No i ładnie, i gratulacje, żółwiu. Proszę cię bardzo.
Jeszcze tutaj zrobię pod tym.
A tam jest ulica.
I końcówka pierwszej części poszukiwań. Co wpadło? Wpadła moneta bydgoska z 1919 roku. Mi tam wpadło 30 groszy. Pawłowi też.
2,10.
2,10, o, na bogato. Teraz musimy jechać, jedziemy w inne miejsce. A wcześniej musimy jechać po baterię, bo Pawełek zapomniał naładować. No i witamy Was z nowego miejsca. Tam są tory kolejowe. Robimy sobie pierwszą z dwóch stacji. Kawucha się robi, coś słodkiego jest. Potrzeba troszeczkę wigoru, zapału do naszego kopania. Dobra. No i pójdziemy sobie w tą stronę. Tu się będziemy już chyba kręcić do samego końca. Zobaczymy, co wpadnie, nie? Trzymajcie kciuki. No. Z tego dołeczka wpadł guzik z uszkiem. Dobra, zakupujemy i idziemy szukać dalej. I teraz sobie pospacerujemy. Zobaczymy, co wyjdzie. Wykrywacz spadł. I miłego oglądania. I do boju. Co masz?
Ty pamiętasz takie od strzelb, te dupy takie wielkie.
Być może.
A miałeś kiedyś ze wzorkiem?
Nie.
Ja mam ze wzorkiem.
I cisza na razie.
Żebyś sam znajdował te łuki, Marta.
Co mówisz?
Ty sam znajdowałeś te łuki.
Tak. I mamy ciszę. W tym sektorze nic nie było. No dobra. Zobaczymy, co dalej będzie. Do zobaczenia.
I mamy 20 groszy z PRL-u. Ten otworek. Dobra. Paweł i lokomotywa Tomek. No i mamy guzik bez uszka. No, do następnego. Jesteśmy na trzeciej miejscówce i wpadło 5 groszy. Tam gdzieś jest Paweł. Dobra. Idziemy kopać dalej. Komu się sypnęło? Tu 5 groszy, tu mamy 2 grosze. Współczesne. Mamy 7 groszy. Mamy godzinę 12 w południe. Pokopiemy jeszcze z góra godzinkę, obiad i do domku. Do następnego. I podsumowanie dzisiejszego wyjścia. Powpadały tutaj są dwa guziki, 20 groszy. Tu mamy 20, 37 groszy. Tu jest Pawelca, złotówka PRL, 20 groszy. I to jest najlepsza moneta dzisiaj. Najlepszy fancik, bydgoska, 10. Dziesiąteczka z 1919 roku. O, ładny herb. No i to tutaj. To co miało wpaść, to miało wpaść. Jest Mustafa.
Mustafa, kurwa.
Sobie robimy jedzonko. O.
Roltony.
Pyk. To są twoje roltony, tam skitrał. No ale dobra, kończymy wypadzik, jemy i zmywamy się do domu. Jak było? Tak było. Głowy co?
Do góry.
No do góry i mózg czysty, wypoczęty, naładowany pełną energią.
Jasne. Pozytywnym myśleniem, <laughs> że będzie lepiej jutro.
I tak trzeba zakończyć ten filmik.
Na następny wypad będzie lepiej.
Teraz trzeci wypad jest u mnie.
Tak jest.
I co? No widzimy się na tym wypadziku. Miłego weekendu.
Yo, yo, yo.